Nowoczesne śląskie organizacje pozarządowe, podmioty ekonomii społecznej potrzebują kadry, która zasili realizowane w przyszłości projekty ukierunkowane na osoby i grupy zagrożone wykluczeniem społecznym. Organizacje te najczęściej zatrudniają wolontariuszy, którzy mają w nich szansę stać się profesjonalistami. Odpowiadając na te potrzeby powstał projekt, który realizowany jest przez Instytut Współpracy i Partnerstwa Lokalnego w Katowicach ze środków Funduszu Inicjatyw Społecznych. Ma on na celu zaszczepić w Was, widzach tego filmu, ideę pracy wolontarystycznej, czyli pracy, która może być pierwszym etapem w karierze zawodowej każdego profesjonalisty.
Organizujemy trzy zbiórki, do których niezbędną siłą sprawczą są wolontariusze i nasza współpraca polega przede wszystkim na doskonałych relacjach z Rudzkim Centrum Wolontariatu. Z nimi się, można powiedzieć, na co dzień kontaktujemy. Myślę sobie, że bardzo istotnym elementem współpracy z wolontariuszami to jest utrzymywanie bieżących kontaktów. Po każdej zbiórce organizujemy spotkanie, której zadaniem jest podziękowanie, podzielenie się sukcesem z tego działania, jednocześnie zapowiedź następnego zadania. Także nasi wolontariusze są, można by rzec, na bieżąco informowani o tym, jaki efekt przyniosła ich praca i co przed nimi. Też również jest to związane z zaplanowaniem swojego czasu, także uważam, że współpraca z wolontariuszami, bez względu na to, jaki charakter ona będzie miała, musi polegać na dobrym zorganizowaniu zajęcia, na zadbaniu o właściwy wizerunek, o właściwy przebieg akcji, tak żeby wolontariusz czuł, że tak powiem, właściwy sposób wykorzystania jego oferty, by czuł się również osobą docenioną, której w stosownym momencie należy zwyczajnie powiedzieć: dziękuję Ci za to, że byłeś, dziękuję Ci za to, że wsparłeś i poświęciłeś swój czas.
To znaczy ja ogólnie jestem osobą, która się bardzo angażuje w różnego rodzaju akcje. No, ja na przykład należę jako wolontariuszka świetlicy środowiskowej, na przykład do domu opieki społecznej. Ja bardzo kocham dzieci i jest to dla mnie taka radość po prostu.
Mhm.
Dzieci dawają mi bardzo dużo radości i są taki entuzjazm po prostu we mnie wprowadzają.
Mhm. Mhm.
No osoby starsze też po prostu, no, też chce się pomagać.
Mhm.
Mówimy o tych wolontariuszach i wymieniamy nazwiska tych wolontariuszy, którzy w sposób szczególny, że tak powiem, wywiązali się z zadania albo też wykazali szczególne uzdolnienia. Myślę, że w ten sposób też staramy się, aby te osoby zostały zauważone, a ich uzdolnienia wykorzystane.
Powiedz nam, Kamil, co skłoniło Cię do wzięcia udziału w tej zbiórce?
Znaczy, no, to jest pomoc innemu człowiekowi, to mi się na pewno przyda w dalszym życiu, a tym bardziej, że moja siostra już wcześniej pomagała, no i mnie jakoś tak zachęciła do tego, no i spodobało mi się, no i tak już zostało. Znaczy, no, to na pewno wpłynie na dalsze moje życie, na moje życie zawodowe jakoś, na pewno, bo to jest kontakt z drugim człowiekiem, no to jest chęć pomagania, to mi się na pewno przyda.
Warto pomagać. Też mogę się kiedyś znaleźć w takiej sytuacji. Też będę musiał, kiedyś też będę kiedyś potrzebował pomocy. No i liczę, że dostanę tę pomoc.
Maraton Pisania Listów to jest inicjatywa Amnesty International i chodzi o to, żeby pomóc osobom, które są bezprawnie prześladowane. Na przykład osobom tak zwanym więźniom sumienia, którzy zostali zamknięci na przykład za swobodne wyrażanie swoich poglądów. No ja myślę, że to jest jednak duże doświadczenie, kiedy ja mogę na przykład rozwijać swoje umiejętności koordynowania grup czy pracy w zespole. Mam też doświadczenie w załatwianiu różnych takich spraw, no często też typowo formalnych, to tak na pewno z tej strony. A jeśli chodzi o moje życie, no na pewno raz, że znajduję tutaj wielu znajomych, czasami też przyjaciół, którzy mają jakby wspólne poglądy.
Jesteśmy na Festiwalu Wolnych Ludzi. Jest to akcja organizowana przez Amnesty International i Stowarzyszenie Działań Nietypowych Szatnia. Ja nazywam się Adam Pisarek, jestem prezesem Szatni. No i właśnie w tej chwili za nami trwa wyświetlanie filmu z Tybetu, grupa twórcza O co chodzi. I to jest akcja, w której ludzie mówią o prawach człowieka i bawią się za prawa człowieka. 20-30 osób tej na prawach wolontariatu działa u nas i robi coś tylko i wyłącznie dla idei. I ten festiwal był organizowany przez jakieś 3-4 miesiące intensywnej pracy za nami i cały czas właśnie ci ludzie uczestniczyli w tym całkowicie wolontaryjnie. Dla mnie wolontariat to jest idea i stowarzyszenie, którego jestem prezesem, to też jest pewna grupa ludzi, która powinna być oparta na idei wspólnego działania, no właśnie bezinteresownego. To jest grupa znajomych, którzy chcą robić coś wspólnie, którzy chcą działać, chcą organizować, chcą zajmować się kulturą na Śląsku i wydaje mi się, że tak to powinno wyglądać. Tutaj pieniądze nie powinny wchodzić w ogóle w grę.
Stowarzyszenie skupia się głównie na promowaniu kultury na Śląsku i dotyczy to przede wszystkim ludzi młodych, studentów, którzy coś robią. Tutaj zajmujemy się kulturą niezależną, propagujemy etiudy studentów Wydziału Radia i Telewizji, spektakle teatralne i również wystawy młodych, zdolnych fotografów i artystów. Nasze stowarzyszenie składa się z samych wolontariuszy. Wszyscy, którzy działają, działają właśnie w ramach wolontariatu i taka nam też idea przyświecała, że my będziemy dawać coś od siebie, żeby pokazać, że młodzi ludzie potrafią coś zrobić i Nie będą przesiadywać, powiedzmy, w knajpach tylko, ale coś zrobią. Pokażą, że na Śląsku też się coś dzieje, że studenci coś robią, że młodzi ludzie się angażują w życie kulturalne. Swoje kontakty jako, powiedzmy, początkujący PR-owiec zdobywałem właśnie w szatni, która wcześniej jeszcze nie była stowarzyszeniem. Organizowaliśmy różne akcje i po prostu bez żadnego wcześniej przygotowania teoretycznego na bieżąco zdobywałem wiedzę i umiejętności, które teraz mi się przydają w życiu zawodowym.
Praktycznie wszędzie tak jest. Zaczynasz coś robić, więc musisz przejść przez wszystkie szczeble, że tak powiem. Musisz się nauczyć. No i na pewno daje to jakieś doświadczenie. Może to, co my robimy, jest dość proste, ale obserwujemy to, co robią nasi starsi koledzy, którzy już mają większe doświadczenie. No i też w ten sposób na pewno się uczymy. No to przede wszystkim to doświadczenie, które daje nam praca w takim zespole i przy takich akcjach.
Ważne jest to również, że przede wszystkim jest to bardzo dobra zabawa. Możemy z tego czerpać właśnie z organizacji takich różnego rodzaju festiwali, różnego rodzaju innych wydarzeń, poza całą ideą, która oczywiście przyświeca nam i jest najważniejsza, możemy również się bawić wspólnie.